Trwa ostatni dzień lanowej inauguracji ESL Mistrzostw Polski. Rozgrywane są obecnie mecze, ale my, korzystając z możliwości, zaprosiliśmy kolejnego zawodnika. Tym razem z nami jest Gabriel Gab Jaroszuk z Forsaken. Witam cię serdecznie.
Cześć.
Zacznijmy od tego. Szczerze powiem, jak zbierałem informacje na twój temat przed wywiadem, to trochę zaskoczył mnie twój wiek, tylko 21 lat, bo dla mnie tylko, bo mam wrażenie, że na scenie jesteś już bardzo długo i w sumie jesteś bardzo długo, więc ten wiek jest taki no dość zaskakujący w tej sytuacji.
Albo aż. No, można tak powiedzieć, no nie wiem, co da.
Znaczy, no pytanie jest takie, czy ty sam czujesz się już doświadczony z uwagi na to, że tyle lat jesteś tu obecny, grałeś w tylu drużynach, czy jednak nadal uważasz, że tego doświadczenia trochę ci brakuje?
No, zawsze czegoś brakuje, więc jakby mi nie brakowało doświadczenia, to pewnie byłbym wyżej, więc czegoś mi zawsze brakuje, ale twierdzę, że jeżeli chodzi stricte o doświadczenie lanowe, to byłem na wielu lanach, więc wiem, jak się zachować i wiem, co zrobić, żeby wygrywać. No na tym lanie niestety nie pokazujemy tego jednak na razie, ale miejmy nadzieję, że jeszcze się to odwróci.
Byłeś na wielu lanach i byłeś też w wielu organizacjach, bo grałeś i w Venatores, i w Pact, i w Pride. No jak na polskie warunki to są dość spore marki, więc no można powiedzieć, że faktycznie jeżeli chodzi o to takie doświadczenie pod kątem drużyn, w których byłeś, no to jest jakiś tam dosyć znaczący poziom jak na polskie standardy.
No tak, trochę szczęścia i trochę nieszczęścia było w czasie, kiedy byłem w tych organizacjach, więc.
A nie masz trochę poczucia, że biorąc pod uwagę to, jak obecnie wygląda twoja kariera, że ten pik taki w twojej kariery już był, a teraz jest no, troszeczkę już zacząłeś powoli spadać, jeżeli chodzi o twoją pozycję na tej rodzimej scenie?
Znaczy tak szczerze, to pozycja na mojej rodzimej scenie to spadła w 2018-2019 roku już tak, że zastanawiałem się nad rzuceniem tego i po prostu pójściem po prostu w innym kierunku, aczkolwiek no zawsze człowiek jednak wraca do tego CS-a, co by nie było.
A z czego w ogóle ten, nazwijmy to, zjazd wynika według ciebie, albo może wiesz na przykład?
Ze złych decyzji niektórych, które podejmowałem i no jakby no już, jakby to wytłumaczyć, po prostu z niektórych złych decyzji, które podjąłem i teraz z perspektywy czasu pewnie zachowałbym się inaczej i inaczej bym postąpił.
Masz w swojej karierze też taki dość orientalny epizod, jak grałeś w Jala, czyli w drużynie bliskowschodniej, nawet miałeś tam jakiś epizod w jakichś rozgrywkach z Bliskiego Wschodu, ale dobrze kojarzę. Jak to się stało, że w ogóle znalazłeś się w takiej no dość nietypowej drużynie?
Przez Faceita i wspólnych znajomych akurat. Oni potrzebowali kogoś do gierki nie z Bliskiego Wschodu i w sumie fajnie nam się grało Faceity, więc powiedziałem, czemu nie. W polskich drużynach próbowałem, więc pomyślałem sobie, że spróbuję też i w zagranicznej.
A czemu ta przygoda nie trwała dłużej, tylko no tam zaledwie jakiś tam krótki czas?
Tam był taki problem, że chłopacy Strasznie ze sobą się kłócili i po prostu no, nie wychodziło to po treningach, więc podjąłem decyzję, że no, nie było sensu dalej tego kontynuować.
W Polsce grałeś też w M1 i no, powiedziałbym, że dość głośne było twoje odejście z tej drużyny, które no, jeżeli chodzi o społeczność, odbiło się szerokim echem. Jesteś w stanie jakoś się odnieść do tej sprawy? Nie wiem, coś się rozwiązało w tej materii?
Tak, są już neutralne stosunki, także ja do tego tematu nie wracam, było, minęło i trzeba żyć dalej.
Po odejściu z M1 dość długo grałeś wyłącznie miksowo, nie było tej organizacji. W tym czasie nie było u ciebie takich myśli właśnie znowu, że nie wiem, rzucić tego CS-a albo śladem innych grać, na przykład spróbować Valoranta albo coś na deseń?
W Valoranta jak wyszedł, to próbowałem parę razy zagrać, aczkolwiek no nie wiem, mój mózg nie potrafi się przestawić i jedyna gra, która mi podchodzi, jakby w którą lubię grać, to jest CS, więc tylko i wyłącznie CS.
Ale nie myślałeś właśnie w tym okresie, żeby sobie dać spokój z CS-em i ogólnie zająć się w ogóle czymś innym?
Myślę, że to pewnie większość graczy sobie myślała, że jak jest to nowa giereczka, to warto spróbować i sobie dać szansę, aczkolwiek no nie wiem, dla mnie to było takie, że zagrałem dwie gierki i wiedziałem, że po prostu to nie dla mnie, za dużo jest tych takich skilli, jakichś tam, nie wiem, teleportów, tych wszystkich rzeczy, a tu jest prosta mechanika, masz celownik, strzelasz, rzucasz smoki, więc komunikujesz się, więc to jest piękno, piękno i zarazem prostota.
Pytam o to, bo tak na dobrą sprawę można odnieść wrażenie, że miałeś problem z tym, żeby zagrzać się gdzieś miejsce na dłużej. Nie było takiego raczej epizodu, żebyś faktycznie gdzieś niesamowicie długo występował, tylko to zwykle były takie epizody najwyżej kilkumiesięczne. Z czego to wynika?
Tak, no pewnie trochę z mojego charakteru, a z drugiej strony ci, z którymi grałem, to wiedzą, że no było trochę też unlucky sytuacji podczas tego, trochę dużo było takich sytuacji dwuznacznych, więc
Teraz grasz Forsaken. Jak to się w ogóle stało, że trafiłeś do tego składu tak nagle, można powiedzieć?
znaczy no ja tutaj z Olimpem Rewem i ISO, z kim grałem wcześniej, po prostu Faceity często graliśmy i już nawet we wcześniejszym sezonie MP miałem z chłopakami grać, aczkolwiek wtedy nam nie wyszło, bo ja pojechałem za granicę i oni potrzebowali AWP-a, więc wzięli Kritiego. A teraz jak akurat była szansa, to powróciliśmy do tego składu.
A tak mi przychodzi też do głowy, bo jak patrzyłem po waszym składzie, to odnoszę wrażenie, że to jest taka trochę zbieranina dość trudnych charakterów pod pewnymi względami, przynajmniej takie wrażenie można odnieść. Czy wewnątrz waszej drużyny też daje się to odczuć w takich, powiedzmy, nie wiem, trudniejszych sytuacjach?
Nie, raczej nie. Tutaj no chłopaki mało lanów jeszcze grali, więc jakby no trochę im mówię, jak się zachować w danych sytuacjach, aczkolwiek nie, jest fajnie i myślę, że jeżeli będziemy tak grali parę jeszcze lanów, to na pewno będzie lepiej.
Na razie jesteście tutaj i no ten wasz start tego sezonu był dość ciężki, bo porażka z Ago, porażka z Eską, jakby chyba spodziewaliście się trochę więcej po tym waszym pobycie tu w Katowicach.
Znaczy tak, tylko że my ten LAN, te pierwsze trzy kolejki kończymy innym składem, bo ogólnie jak wracamy, to zaczynamy już normalne treningi z Black Tearem, a tutaj po prostu trzeba było dokończyć jakby pierwsze trzy gierki zagrać starym składem, więc musiał być ten człon, czyli Ref, ISO i Olimp, ale normalnie nasz skład na późniejsze mecze będzie wyglądał, ta czwórka i ISO będzie po prostu Black Tear.
Właśnie miałem też o to pytać, co się stało, że Black Teara tutaj z wami w Katowicach nie ma?
No ogólnie to my jakby wcześniej ustalaliśmy, że pojedziemy tym składem na lana i jak nie chcieliśmy po prostu 3 dni przed lanem zmieniać, jakby komuś mówić, że ktoś nie jedzie i ktoś na przykład wskakuje na jego miejsce, więc po prostu tym składem pojechaliśmy i zaczynamy treningi od soboty już.
Rozmawiamy tuż po waszym meczu z Eską, w którym było, no nie przesadzając, milion dogrywek.
Roller coaster.
Sądzisz, że właśnie ten fakt, że jednak przegraliście ostatecznie, to też jest trochę kwestia tego, o czym mówiłeś wcześniej, czyli tego braku lanowego doświadczenia w waszym składzie?
Myślę, że trochę tak, bo mogę stwierdzić, że jak gdyby to było online, to na pewno byśmy ich rozjechali. Ale to jest, no mówię, to jest po prostu doświadczenie lanowe, że no chłopaki nie grali tak samo jak, ja też nie grałem tak samo jak na internecie, więc myślę, że wynik byłby zupełnie inny, gdyby to było online. No ale będziemy jeszcze mieli jedną szansę w kolejnych kolejkach, także wtedy zobaczymy.
Powiedziałem wcześniej, że graliście z Ago i Eską, a to był Ungentium i Eska, bo z Ago będziecie grali dopiero teraz. Taka poprawka z mojej strony. Ago też ma tutaj trudny start, jeżeli chodzi o Katowice. Czy jakby czujecie, że może być to dla was szansa, żeby jednak ich ścisnąć i wrócić z Katowicami z punktową zdobyczą większą niż ten jeden punkt z Eską?
Nie, no tak, no na pewno byśmy chcieli, no bo warto każde punkty próbować uszknąć, no bo później na koniec sezonu może się okazać, że ten jeden punkt nam daje wejście do playoffów, także a Ago ma teraz nowy skład, w sensie tam Ultimate'a zakontraktowali, więc no nie wiem, no zobaczymy. Jesteśmy dobrej myśli.
To jeszcze na koniec pytam tylko, czy Forsaken to taki projekt bardziej długofalowy, czy na razie chcecie zobaczyć, jak to wyjdzie w tym sezonie, a potem jakby będą dalsze decyzje?
Forsaken to rodzina.
Okej, w takim razie dziękuję.
Nie no, raczej miejmy nadzieję, że to będzie długoterminowy projekt. Ja już, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, jestem trochę... Chciałbym coś już na stałe, bardziej na dłuższy okres czasu, żeby to się trzymało. Nawet jeżeli nie organizacja, to po prostu skład albo trzon składu, żeby po prostu nie zmieniać tego co 3 miesiące. Bo raz, że to już trochę męczy, a dwa, ciągle nowe, nowe charaktery, nowe poznawanie się jest bez sensu. Nie, że bez sensu, tylko że no jest po prostu męczące.
Dobra, bo widzę, że twoi koledzy już idą się podpinać pod komputery przed meczem, więc nie trzymam cię dłużej, życzę ci powodzenia i dzięki bardzo.
Dzięki. Dzięki za wywiad.